Przed tą kolejką mieliście tyle samo zdobytych goli co wasi rywale, ale zdecydowanie mniej straconych. I czy taki jest wasz pomysł na grę, żeby to, cało, żeby to wszystko układać od, od tyłu właśnie?
No przede wszystkim tak chcemy każdy mecz zaczynać, tak jak teraz właśnie. Jak ostatnie pięć meczy zaczynaliśmy tak, że traciliśmy, nie wiem, jedną, dwie bramki w pierwszych pięciu minutach. To praktycznie pierwsza bramka padała, nie wiem, w dwunastej, piętnastej sekundzie i chcieliśmy to wyeliminować. W tym meczu się udało jak najbardziej, właśnie nie straciliśmy, co nas cieszy. Padła tylko jedna bramka właśnie chyba przed przerwą, z tego co, z tego co pamiętam. Ale zdecydowanie udało się właśnie nasze założenie, żeby dobrze wyjść z tyłu, nie stracić przede wszystkim na początku bramki. No i tak chcemy grać cały, cały ten sezon, żeby przede wszystkim walczyć o, o jakieś, o podium przede wszystkim, prawda?
E, dzisiaj wygraliście już po raz czwarty w sezonie, ale patrząc na rezultat, to, no to spacerek za wami. Z waszej perspektywy też tak, ten mecz był tak przyjemny?
Z tych wszystkich meczów chyba tak, chyba to był taki na, na, na najłatwiejszy przeciwnik, wiadomo, mieli jedną zmianę, my mieliśmy praktycznie dwa składy, no, mieliśmy dwa składy, po pięciu zawodników, tak więc też powiedzieliśmy sobie przed meczem, żeby każdy zagrał na sto procent i tak zrobiliśmy właśnie i udało się.
E, przed tą kolejką zajmowaliście piąte miejsce w tabeli, dzisiaj kolejne trzy punkty. Włączacie się do walki o podium ligowe?
No po cichu chcielibyśmy, aczkolwiek przed sezonem nie, sami nie wiedzieliśmy, jak to będzie. Praktycznie na ostatnią chwilę zebraliśmy ten zespół, prawda? No i jakoś to się powoli skleja, fajnie to wygląda. Przede wszystkim wygrywamy na te pięć meczów, mamy właśnie, yy, tak, na sześć meczów, przepraszam. Mamy cztery zwycięstwa, yy, dwa remisy chyba, tak? I na siedem, i porażkę dokładnie. Tak więc fajnie to wygląda i chcielibyśmy właśnie o coś powalczyć. Jeżeli się uda, to jak najbardziej nawet o awans do Ekstraklasy.
To ostatnie pytanie o statystyki indywidualne. Haaland w Anglii dziewięć meczów, czternaście goli, Węglarski w pierwszej lidze Pro siedem goli, siedem meczów, czternaście goli.
Fajnie by było, jakbyśmy mieli komplet punktów. <laughs> Nie statystyki też się liczą, chociaż cieszą oczywiście, ale jakbyśmy mieli ten komplecik, ten jeden mecz, co, byś, co przegraliśmy teraz sześć cztery, nieznacznie, aczkolwiek przegraliśmy. Wiadomo, dobro zespołowe przede wszystkim się liczy. Fajnie by było, jakbyśmy mieli te, ten komplet punktów.